Początek owocowania, odmiana Jive, Demofarma. W tym właśnie momencie można dokonać pierwszych wstępnych ocen porażenia owoców przez szarą pleśń, niezwykle groźną chorobę. W tym sezonie stosowany był właśnie na tych roślinach, na naszej demofarmie, program ochrony roślin przed szarą pleśnią zaproponowany przez firmę Bayer. Jako pierwszy użyty był preparat Serenade ASO. Jest to preparat mikrobiologiczny oparty o szczep bakterii Bacillus subtilis do zapobiegawczej ochrony truskawek przed szarą pleśnią. Był tu stosowany od momentu intensywnego przyrostu masy liściowej do początku kwitnienia. Celem zastosowania tego preparatu była ochrona przed wczesnymi infekcjami szarą pleśnią, która zazwyczaj dochodzi na ogonkach liściowych. Kiedy rzędy stają się zwarte, cyrkulacja powietrza jest mniejsza, panuje tam większa wilgotność i dłużej ta wilgotność się utrzymuje, wtedy są sprzyjające warunki do rozwoju szarej pleśni. Po to, żeby tych pierwszych infekcji, z których później grzyb może wysiewać się na kwiaty, a dalej na owoce, żeby temu zapobiec, stosowaliśmy dwukrotnie preparat właśnie biologiczny Serenade ASO. Na progu kwitnienia preparat Pomarsol oparty na tiuramie, standard, tutaj chyba dużo mówić plantatorom na ten temat nie trzeba, i okres kwitnienia. Najbardziej newralgiczny, wrażliwy okres, jeżeli chodzi o ochronę truskawek przed szarą pleśnią. I tu, proszę Państwa, od dwóch sezonów do dyspozycji producentów truskawek jest preparat Luna Sensation. Dwuskładnikowy preparat, który poza samą szarą pleśnią zwalcza również szereg innych chorób, w tym groźne choroby liściowe takie jak mączniak prawdziwy czy biała plamistość liści, a także okresowo pojawiające się na naszych plantacjach choroby takie jak antraknoza czy skórzasta zgnilizna owoców. Dwa dobrze wykonane zabiegi, których terminy oparte były o program vademecum oferowany przez Bayera. Wzorując się na wskazaniach stacji meteo i programu symulacyjnego, podejmowaliśmy decyzję o terminie wykonania właśnie zabiegu przeciwko szarej pleśni i innym chorobom przy użyciu Luny Sensation. Szkodniki grzyba Botrytis cinerea mogą przenosić się z zainfekowanych owoców na owoce zdrowe. Należy stosować preparat o działaniu kontaktowym Teldor.
aby właśnie zapobiec infekcjom wtórnym na dojrzewających owocach. Celem kompleksowej ochrony roślin w momencie od intensywnego wzrostu liści do początku kwitnienia, aby na tych liściach nie pojawiały się objawy mączniaka prawdziwego, stosowany był fungicyd Zato. Też myślę doskonale znany preparat, sprawdzający się w różnych warunkach atmosferycznych, o wysokiej skuteczności i efektywności, jeżeli chodzi o zwalczanie mączniaka prawdziwego. Na początku kwitnienia, później mączniak prawdziwy był zwalczany razem z szarą pleśnią, innymi chorobami przy użyciu fungicydu Luna Sensation. Już po samych owocach, a także roślinach, liściach, ogonkach liściowych, że zdrowotność na tej plantacji jest bardzo wysoka, jest bardzo dobra. Gwarantuje to użyty program ochrony, który tutaj Państwu prezentuję. Uzupełnieniem tego programu jest kontrola, walka z przędziorkiem chmielowcem, bardzo groźnym szkodnikiem, który w ostatnich latach, ciepłych latach, wręcz upalnych, stanowi duży problem, duże zagrożenie. W mojej ocenie skuteczność zwalczania przędziorka chmielowca to odpowiednio wczesny termin identyfikacji tego szkodnika i wykonania odpowiednio wcześnie zabiegu środkiem ochrony roślin. W tym celu idealnie sprawdza się akarycyd Envidor, od niedawna zarejestrowany do uprawy truskawek. Producenci jabłek znają go już i cenią, gdzie zabieg wykonany przed okresem kwitnienia bardzo ładnie zwalcza przędziorka chmielowca i powoduje, że na długo mamy problem z głowy. Oczywiście trzeba zawsze kontrolować obecność tego szkodnika, sprawdzać spodnie stronie blaszki liściowej, czy szkodnik z powrotem się nie zasiedlił na naszych roślinach. Po zbiorach również można sięgnąć po preparat Envidor.